No słuchajcie widzowie, dojechałem właśnie moją Hondziką Civic zajebistą małą na taki duży parking Muzeum Morawskiej Dediny, chyba tak to się nazywa. I tutaj jest darmowy parking, taki wielki. I stąd będę miał gdzieś około siedmiu kilometrów pod początek szlaku. Oczywiście rowerem siedem kilometrów zamierzam przejechać. No i będzie początek szlaku ogólnie na Rohackie Stawy i tam na Smutną Przełęcz. Chciałem przyjechać dość wcześnie, ale jednak mi się nie udało. Jednak trzeba byłoby wstać gdzieś kurde koło czwartej albo piątej. Ja wstałem o szóstej. No i teraz jest mega upał, już się zaczął, jest trzydzieści stopni, więc zajebiście, słuchajcie, bo płynie tu taka rzeczka i kurwa zajebiste chłód od niej wieje. Trasa jest fajna, bo się cały czas jedzie wzdłuż lasu, jest cienia dużo, więc się aż tak nie zgrzejecie. Tu jest wjazd na parking, co kosztuje osiem euro na cały dzień. Więc dojechałem tu właściwie dwadzieścia minut i nie płaciłem nic, więc zajebiście. E, no ale ja pojadę sobie dalej jednak, może przeżyję kurwa na tym rowerze. <laughs> Bo tutaj bym szedł wtedy na Salatyn na przykład, jakbym tu wszedł, a tędy to sobie na te Rohackie Stawy. A no i tutaj, tutaj parking równie kosztuje, również kosztuje osiem euro. Jest płatny, więc naprawdę polecam tu przyjechać sobie rowerem i nie płacić w ogóle za parking i przejechać się wzdłuż zajebistego lasu. I tutaj już się już odsłaniają szczyty gór. Nie jestem takim dobrym taternikiem, więc wam nie powiem, jakie to są szczyty. Bardziej w sumie znam polskie Tatry, bo tam przeszedłem większość tych znakowanych szlaków turystycznych, jak nie wszystkie. A właśnie na Słowacji mam dużo jeszcze co mogę przejść, więc tym bardziej Tatry zachodnie, tutaj nigdzie nie byłem. Co laska wytroliła, to dobra wola niech zachowa. Ale jest tego wielki plus, bo jak będę zjeżdżał kurwa stąd, to będę miał taką radochę, że chuj. Jezu, jak zajebiście zejść z rowera. Ja idę teraz na te Rohackie Plesa ogólnie, pierwszy raz. Tam e, na zielony szlak będę odbijał i zrobię takie kółko. Wejdę pewnie na Smutną Dolinę jeszcze, jak mi starczy sił. Mam ten Rohacki wodospad, zobaczymy, z czym to się je.
Że się tak mieni zajebiście, a mi się do niego wpierdolił. Jest trochę krucho, bo mam tylko jeszcze litr wody w sumie. Nie, to jest półtora litra, kurwa, to jest taka duża butelka. A no dobra, to się nawet skapnąłem teraz. Klasztorna kalcia. W sumie zajebista jest ta woda. Fajny ma smak. Dużo ma minerałów chyba. Mam ochotę kiedyś wejść do takiego jeziora, naprawdę. Kiedyś to zrobię, jak nikt nie będzie patrzył. I nikt mnie nie złapie. Mamy tu występujące gatunki zwierząt. Tu mijamy kolejne z tych jeziorek. Wrażenie, że tutaj też tak nie czuć tego zapachu tej przyrody. Że właśnie nie czuję tak tego zapachu. Nie wiem, czy to przez ten upał, czy... Bo jest, no normalnie jest trzydzieści stopni dzisiaj około, w Krakowie na przykład. Tu jest trochę pewnie mniej, ale jak się przechodzi obok tych świerków, to najbardziej czuć ten zapach. Uwielbiam ten zapach świerków. Jak jechałem tym lasem rowerem, to był zajebisty. Uff, trzeba oddychać głęboko. Ma też jakiś zajebisty kolor tych kwiatów. Zrobił się chyba, to były takie fioletowe, ale się zrobiły takie biało-fioletowe i są zajebiście ładne. To największe jezioro z tych wszystkich, ale powiem wam, że no jest duże, takie rozłożyste, ale jakiegoś tutaj zajebistego widoku nie ma. Borówki, takie górskie, sobie można je pozrywać i w sumie zjeść. Schronisko się nazywa Tatriakowa Chata. Tak, chyba dobrze powiedziałem. I tam jest jakieś jeziorko obok, więc tam już sobie pochilluję, posiedzę. Zupa czosnkowa. Ale powiem wam, że to taki bardziej jest wywar z grzankami i właściwie tyle. Znaczy taką dostałem, pamiętam, że gdzieś jadłem lepszą. I na dole był taki ser, taki kurde kleisty ser. Nie wiem, jakoś tak to mnie nie podszedł ten ser. Nie wiem, czy lubicie ten ser w tej czosnkowej, ale u mnie to jakoś tak to nie smakuje, nie współgra. O, ale tutaj pszczół, które zapalają te wszystkie kwiaty. Powiem wam, że jestem wyjebany. Kurwa, mamy to gówno. Sedlo zabrat. O Boże, jakie to było ciężkie wyjść z tego schroniska takim stromym podejściem.
Ale widok tutaj jest przedni, powiem. Że naprawdę. Kurde, dopiero teraz zajarzyłem, że w sumie tam jest Rakoń, a tam dalej jest Wołowiec. No i słuchajcie, sobie tu posiedzę, kurwa, chwilę, chyba z godzinę. Tam mamy Rakoń, Wołowiec. A tam będę potem schodził znowu do tej noclegowej chaty i potem rowerkiem już zajebiście sobie siądę i tylko zjadę w dół. No już, moi drodzy, wracam sobie po rower. No ten upał to, był jedy-, to była jedyna wada. No a teraz asfalcik. No i dobrze, że mam rower tam niżej. Nie wjeżdżałem tutaj już, bo tutaj mogłem wjechać aż tu, ale no po prostu tu było tak pod górę jest cały czas, że no na tym moim single speedzie no to nie. Kurwa, już sobie zjechałem tą pierwszą część, co była najszybsza. Ja pierdolę, ale ulga, zajebiste uczucie zjechać sobie między tymi wszystkimi ludźmi i uważać, żeby na nich nie wpaść. Jeszcze sobie ściągnąłem koszulkę, żeby mi wiatr wiał na mnie i zajebiste uczucie. To uczucie wejścia na rower po tym całym przejściu na szlaku, tyle, tyle kilometrów, zajebistym uczuciem, więc powiem wam, jest naprawdę zajebiście. Kurwa, jedziemy. Chciałbym wam pokazać, jakbym szybciej jechał, ale tu właśnie nie ma z górki. Póki co. Wcześniej było z górki, zajebiście było. O. Nie no, to jest niesamowite uczucie. Plan to jest właśnie umyć się w rzece dzisiaj. Taki zrobić survival w chuj. W sensie będę spał w aucie, nie? I będę umyję się w rzece, no bo nie mam gdzie się umyć w sumie. Nie będę płacił sześćdziesiąt złotych za kemping. I nie będę płacił za termy czy coś, żeby się tylko, wiecie, umyć. Bez sensu. Zona pięćdziesiąt. Jedziemy. Słuchajcie, dojechałem sobie na parking. Dobra, moja Honda została zaparkowana. Tutaj będziemy dzisiaj spać na publicznym parkingu, ale przynajmniej jest za darmo, więc... Kurde, słuchajcie, trochę na przypale, bo tam był chyba znak, że tutaj tylko tanap może wchodzić. Ale jestem przy rzece i muszę tutaj się jakoś umyć. To jest jakiś mostek.
Pierwszy raz, pierwszy raz w życiu się w rzece myłem. To było zajebiste uczucie. U. Ona była jeszcze tak zimna i orzeźwiająca. O, że masakra. Ogólnie zajebiste przeżycie, bo ta rzeka jest zajebiście zimna. To tak wejść i wyjść to mega ochłodzenie, ale mam ochotę wejść jeszcze raz, kurwa. Najgorsze jest to. A już jestem ubrany ogólnie, to trochę się zmoczyłem. Ale zaraz pewnie wyschnę. To mam ochotę znowu wejść, no kurde. Się teraz czuję serio, jakbym mieszkał pod mostem i jakbym się mył pod mostem. <laughs> No w sumie jestem bezdomny, no tylko w samochodzie śpię. Ale powiem wam, że zajebista przygoda. Lecimy teraz coś porobić jeszcze i będę się kładł spać, ale jest dopiero siedemnasta, więc... Dobra, słuchajcie, przyjechałem sobie pod Koopa, bo oni to w ogóle mają święto tak samo jak my, ale mają normalnie otwarte sklepy, kurwa. W sensie te koopy są wszystkie otwarte, nawet nie wiedziałem, serio. Ja głupi na stacji kupiłem wodę. Trzeba sprawdzać lepiej w internecie wcześniej wszystko. Idę sobie coś kupić jeszcze teraz na wieczór i na jutro na mój trip Siwy Wierch. No i właściwie to by było na tyle w tym filmie. Ja już będę szedł spać. To będzie moja pierwsza noc w aucie. Pompuję sobie materac właśnie. Mam złożone tylnie siedzenia. No i gites. Kojarzycie ten dźwięk? O. Dobre. Bez cukru. To mi się podoba.